Jesteśmy już za półmetkiem gali K S W siedemdziesiąt dwa, a ze mną jest Emilka Czerwińska, która dzisiaj wygrywa z Sarą Luzar-Smajić. Była to jedyna walka e, pań na tej karcie walk, ale jakże emocjonująca i zdecydowanie nie odstawała poziomem od tych męskich, naprawdę.
E, cieszę się, że się podobało, może tak. E, stoczyłyśmy dobry pojedynek, w sumie stójkowy bardziej. E, bo chyba ona jest stójkowiczką, ja jestem stójkowiczką, tam raz mnie obaliła, resztę wybroniłam, pełna kontrola. E, knockdown, który chyba powinien się zakończyć, bo ona tam się odbiła od e, maty, widziałam, dlatego ja przestałam też bić. No ale sędzia chyba nie dowiedział i puścił dalej, dlatego musiałyśmy walczyć.
Mhm. No tak, w M M A należy pamiętać o tym, że to właśnie sędzia przerywa walkę i dopóki, ja, wiadomo, wiadomo, jest empatia i tak dalej, ale to jednak to on ma y, tę rolę. Słuchaj, nie możesz sobie umniejszać, że jesteś tylko stójkowiczką, bo rzeczy, które śledzimy tutaj wszyscy ciebie i widać, że bardzo, bardzo wkręciłaś się w techniki chwytane. Y, Jesteś już niebieskim pasem i nawet startujesz.
Startuję, wygrywam niebieskie pasy, rozwijam się, trenuję z Magdaleną Loską, z trenerem, jeżdżę na obozy, zgrupowania. Kocham te jiu-jitsu naprawdę. Szkoda, że nie zaczęłam tego robić wcześniej, bo super sport, także polecam wszystkim.
Jasne, jak najbardziej. Y, Do czego chciałam się odnieść? Y, Twoja współpraca z narożnikiem. No myślę, że poezja, po prostu tak konkretne wskazówki, na które reagowałaś w mgnienia, w mgnienia okiem, naprawdę yy, bardzo konkretne, prawa, lewa strona, noga, to, yy, ręka, przepuszczanie, trzymanie głowy, bardzo dobra współpraca z narożnikiem i słuchasz go, jesteś bardzo, bardzo posłuszna.
Tak, mój pit stop jest wzorowy i spisuje się zawsze na medal. W każdej walce daje mi konkretne wskazówki, celne wskazówki. Myślę, że mój trener jest jakby krok przed wszystkimi i po prostu wie, co dana zawodniczka zrobi przed i dlatego wysyła mi informacje, co mam robić. Tak to wygląda, ja to tak odczuwam.
Mhm. dwa zero w K S W, co z tobą teraz? Czy może jeszcze w tym roku będziemy mogli się ciebie spodziewać, chociaż tam ta kostka pękła, pewnie jakaś będzie kontuzja większa?
Myślę, że szybko zagoimy, bo tutaj mam takiego cudotwórcę, Catmana mojego, który jest ze mną od kilkunastu już lat ze stójki. Także zaraz mi to opatrzy, pewnie coś mi tam da magicznego i będzie wszystko dobrze. Chciałabym zawalczyć jeszcze w tym roku.
Trzymam w takim razie kciuki i myślę, że nie możemy się doczekać, bo to było naprawdę świetne show. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Piątka.